Wyobraźcie sobie, że są ludzie, którzy płacą za to, żeby móc przychodzić do pracy. I wcale nie jest ich mało. Brzmi to absurdalnie, ale w Chinach jak grzyby po deszczu rozwijają się biznesy fałszywych biur, w których za opłatą dostajesz swoje miejsce, plakietkę i komputer. A jak zapłacisz więcej, to nawet działający. Dlaczego jednak ktoś chciałby zapłacić za to, żeby siedzieć w biurze od dziewiątej do piątej? Wyobraźcie sobie, że jesteście młodym człowiekiem, świeżo po studiach i od miesięcy nie możecie znaleźć pracy. Może i brzmi to zabawnie, ale w tamtej kulturze presja otoczenia, rodziny czy znajomych, jest tak gigantyczna, że młodzi ludzie są gotowi zapłacić za to, żeby tylko móc udawać przed światem, że są zatrudnieni na wysokim stanowisku w prestiżowej korporacji. Dlatego więc fikcyjne biura są w stanie zrobić bardzo dużo, żeby pomóc podtrzymać tę iluzję. Organizują fałszywe spotkania i rozmowy rekrutacyjne, zatrudniają fikcyjnych superwajzorów, czy nawet są w stanie wprowadzić klienta do realnego systemu ubezpieczeniowego. Dlatego więc, jeżeli ktoś nie przyjedzie na miejsce, praktycznie nie ma szans, żeby zorientował się, że to wszystko to ściema. Popularność? Fałszywe biura pękają w szwach i ciągle otwierane są nowe. Ceny wahają się od kilku dolarów, za które otrzymujesz krzesło i niedziałający monitor, po nawet kilkadziesiąt dolarów dziennie, za które dostajesz pełne doświadczenie biurowe. Jeżeli więc w swoim biurze wyrabiacie znane wszystkim dupogodziny, być może warto być nieco bardziej wdzięcznym za to, że to wciąż pracodawca płaci wam, a nie na odwrót.